Witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku z Banished, to jest też nagrywany teraz w poprzednim. No i cóż, mamy ratusz i akurat mamy tyle domów, ile rodzin, więc jest plus, ale myślę, że tak wybudujemy parę nowych domków. Tak, trzy tutaj powstaną domki. Tutaj wybudujemy. I po ratuszu teraz będziemy po prostu ścinać te rzeczy. Ratuszu już nie, ratusz nie możemy budować, ponieważ no, jest jedyny, jeden budynek może być tylko. Mamy mieszkańców sześćdziesięciu ośmiu, więc jakoś nam to rośnie. E, produkcja, no tutaj troszeczkę nam spada ilość dzieci, ale myślę, że damy radę. Em, tyle mamy ryb, ile mamy kamienia? Mamy mało kamienia, mamy mało żelaza, więc musimy to wreszcie jakoś wydobyć. Mm. O, patrzcie ile żelaza. I kamień też niech się przyda. Niech go produkują. I teraz przez to, że mamy tak dużo tych, no to niech po prostu pracują w tych innych specjalizacjach. I teraz na pewno w tym odcinku chciałem wybudować przede wszystkim te, mm, ha, no, doki, by móc handlować. Się postawić. Gdzieś tutaj. Z domu mamy teraz więcej niż rodzin. Ale to nie jest problem. Mm, więc tak. O, tutaj na przykład możemy budować. Ok, i tutaj. Niech budują tą ścieżkę. Niech tutaj to powstanie. I tutaj myślę... Hmm, tutaj mógłbym market, no nie mogę niestety postawić. Ja już byłem tak pozytywnie nastawiony, ale mogę kaplicę tu postawić. Hmm. Mogę pensjonat też. Tutaj będą koczownicy, dlatego.
No ale dobra, jak na razie potrzebujemy surowców, bo nie mamy tego dużo. No. Chałupy możemy jeszcze tu postawić. Dwie. Niech pracują. Cmentarz jest tutaj taki spokojny. Mm. No najszybsza droga to jest y, kamienna, ale na kam-, potrzebuję kamień do tego, więc nie chcę na to jeszcze marnować. No i też tak samo jak same kamienne domy, nie? Ja też to nie chcę marnować tych rzeczy, jeszcze surowców. No nie mamy ich zbyt wiele. Ok, i teraz pierwszy handlarz. I tak, żeby to zrobić, ja potrzebuję... Damy dużo miodu, bo miodu mam w cholerę, więc damy powiedzmy tysiąc pięćset miodu, macie mi tu sprowadzić. Teraz tak, tego mi przynieście osiemset sztuk. Wełny, no się nie wiem. Skóry nie chcę. Kapusty nie będziemy dawać. Eee, Venison, czyli dziczyzna. Tam powiedzmy tego sto. Drewno możemy dać. Tak, damy tutaj pięćdziesiąt ubrań wełnianych. sto jakichś tych, sto cebulek, sto tego. Dajcie mi tutaj powiedzmy pięćdziesiąt żelaza, pięćdziesiąt narzędzi, powiedzmy tysiąc drewienek, powiedzmy teraz tutaj pięćset tych, sto jagódek, powiedzmy no tysiąc tych e, rzeczy. Niech tutaj mi to po prostu znoszą. I damy tutaj dwóch traderów. Niech będzie od razu. I teraz zmienimy to z jabłek na pszenicę. Będziemy produkować alkohol z pszenicy. I tego alkoholu, damy tutaj dwieście, cały alkohol jaki mamy, jak idzie na handel.
I tyle. Wszystko tutaj zwozimy. No i dalej chyba karczujemy po prostu. W odcinku będzie po prostu odcinek do karczowania, przygotowanie terenu i wszystko. To tutaj mm, więcej domów niż rodzin, dobrze. Mm, niech tutaj też pójdziemy. Musimy, musimy nowy składzik wybudować, bo zapełnili kolejny. Się nie podoba, ale niech będzie. Powoli wchodzimy coraz bardziej w te zasięgi tych tutaj miejsc. Kończy nam też się miejsce na tym. Mm. Dobra. Zrobimy przy tym składzik i myślę, że też tutaj budujemy jedną stodołę. O, przy trading poście i poczekamy, kiedy pierwszy handlarz do nas przypłynie. Mieszkańców mamy na ten moment siedemdziesięciu dziewięciu, więc rośnie nam ta liczba. To jest dobrą rzeczą. A nie przywieźliście tylko drewno. Naprawdę nie umiecie przywieźć tych ryb i innych rzeczy. Bo mamy tylko to, no. Nic nie chcą przywieźć. No dobra. Jest wybudowane, pięknie, ładnie. Tutaj może domek wybudujemy? Możemy, o, będzie taki domek na uboczu. Ja się mi się też przydało potem wreszcie ten kościółek budować. No ale dobra, alkohol teraz będzie i szybciej, mamy wreszcie zboże. Więc no będzie to, no szkoła by się do przyda nowa. Zapełniamy ją już całą prawie.
Więc no, przyda się. Niedługo. Kamienia nam rośnie ilość, co jest dobrą rzeczą, więc się z tego cieszę. I teraz, tak jak mówiłem, wybudujemy wpierw pensjonat, jakby przyszli koczownicy. A tutaj to nie mogę, patrzcie, go wybudować. O, mamy handlarza i tutaj nie będzie to. I tak. Co ty masz? Kurczaki masz. Dwa kurczaki. E, potrzebujemy ośmiuset. Mm, mamy czego mało? Narzędzia mamy mało. Kurde, mało żelaza w tym wypadku. E. Okej. Niech będzie. I tak małą tą na jajka. Nie mamy żelaza. Mamy problem, nie mamy żelaza. Chociaż... Nie no, mamy żelazo. Po prostu go nie przynoszą do tych. Nasze pierdoły. Mamy tutaj kurczaki dwa. Fajnie. Pensjonat. Myślę, że tu w tym wypadku, że nie mamy miejsca, no to postawimy to. I to też postawimy taki mały magazynek. I kurczaki. Pracuj już z kurczakami. Kurczaki z niedługo już idą. Już kurczaki idzie. Patrzcie, jaki mądry kurczak. Nie trzeba go instruować, sam przyjdzie. O, już jest. I drugi też przyszedł. Musimy teraz przestać to budować narzędzia. Musimy mieć narzędzia, bo tego nie mamy. To jest problem, że nie mamy narzędzi.
Ciągle ten komunikat dostajemy, że mamy mało narzędzi. Spokojnie, damy radę. Trzeba będzie budować jeszcze jedną farmę, myślę, żeby móc tu kapustę na niej hodować. Okej, kleryk pierwszy. Jedyny w mieście. osiemdziesiąt osiem mieszkańców mamy już. Fajnie. Mamy bez domów ludzi! No tego to się nie spodziewałem. Będziemy mieli taki moment, że nie będziemy mieli domków. No są nasi najstarsi mieszkańcy, po sześćdziesiąt lat mają. No ale dobra. No miód już prawie cały dostarczyli. Ale alkoholu jeszcze nie dostarczyli, nie? I pokazuje, że potrzebują domu. A nie chcą iść do tego domu. Zostali wyrzuceni chyba po prostu. No dzieci. Chyba nie. Trójkę bezdomnych. Nie wiem, o co im chodzi. Okej. Diki się urodził. Genialne imię. Naprawdę.
No ale dobra. Myślę, że tutaj potem zrobimy to. Trading post tutaj postawimy. A tutaj to. O! Pierwszy zmarł ze wieku starego. I co ty masz? Jogurt masz, ale mi się to nie przyda. Mi się to nie przyda. Ser możemy mieć, ale tego tutaj nic nie potrzebuję. Bym krowy potrzebował chyba najbardziej teraz. I taka niestety prawda. Więc go pożegnamy. Tego jednego handlarza. To niech płynie. Dwóch bezdomnych mamy. Wiesz, ten jeszcze pensjonat. No ale dobra. Ile mam mieszkańców siebie? dziesięć pięciu, więc już mamy naprawdę dużo. Też budujemy. Znowu problem z narzędziami, niestety. Tak. A, to ten. To się zbagowała. Po prostu. Gdzie nam się tu zbagowali? Takie wrażenie. To głównie dzieci, mówicie. O, H cztery. Wyrzucili ich z domów po prostu. Ta gra jest brutalna. I teraz tutaj robimy tą rzecz. Tutaj będziemy kapustę hodować.
I jeszcze tutaj. Myślę, że też będziemy hodować te brzoskwinie. Okej. Naprawdę to wielka jest ta farma. Mamy trzydzieści sześć domów, a tyle familii? Jezu, to się tego prawda, oni tak się, że tak powiem, brzydko mnożą, że ja już nie nadążam, ale mogę chyba tutaj, o. O, Frozen to death. Czyli widzę, że ci umarli w końcu, ci bezdomni, zbagowani. Mamy trzy trupy w cmentarzu. Zbagowali się, no, popsuli. Postawimy kopalnię. Wreszcie. Okej. Tutaj to buduję. Będziemy tylko drewno. Aż to zmieniłem modami, bo kopalnia bazowa z Banished jest brzydka, prawda, w wyglądzie. Taka jest prawda, jest to brzydkie po prostu. Pięciu dwóch mieszkańców mamy tylko. Czyli nam spada, no w sumie trzech umarło. Mało jedzenia? Przecież tyle jedzenia tutaj mają w tych. Oni są zbyt leniwi, by pójść do tych schowków. To jest prawda. No i to jest taka już ładna kopalnia, no nie brudzi, nie smoguje. Sam, myślę, poradzisz z tą kapustą. No, kolejny zbagowany! Yoshi! Zbagował. Oni się tutaj chyba po prostu bagują. Bo ja już nie rozumiem tego. No cóż, będzie kolejny trup.
W postaci Yoshiego. No trudno. Się mówi. O, handlarz tam płynie. Jak, jakbym miał krowy, to byłoby fajnie. Kamień masz. Prawdę. Wypierniczaj. No i co mamy dziesięć ośmiu. Ten nasz ten się zbagował. Myślę, żeby nawet tego nie, nie rozebrać. Żeby po prostu oni tam się dostali. Ale ja wam też tutaj podziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.